Cześć wszystkim, z tej strony Flashback i właśnie skończyłem oglądać mecz Borussii z Bayerem. No, muszę przyznać, że to był piękny mecz, ale po pierwszej straconej bramce Borussii już coś tak czułem, że Bayern zdoła wyrównać, ale proszę, co za klasa Götze, który nawet jeżeli jest bez formy przez ostatnie dwa mecze, to jednak udaje mu się wydrzeć takie podanie, aby Borussia z powrotem wróciła na własny tor, no ale nie po to tutaj jesteśmy, jesteśmy tutaj po to, żeby grać w FIFA i żeby kupować zawodników. Jak widzieliście, Mason odrzucił mój kontrakt i za Lukaku też odrzucił mój kontrakt, znaczy prośbę o kupno, dlatego zaoferowałem im 500 tysięcy Icardiego, to moja następna tak jakby okazja, żeby pozbyć się starych zawodników. No i tak, zaproponowałem Masonowi 6000, a Jordanowi Lukaku 1650, ale od razu praktycznie odrzucił, a potem zaoferowałem mu, nie, teraz zaoferowałem mu 1650, za Lukaku się dopiero zgodzili, a wcześniej odrzucił mój kontrakt za 1500. A więc tak, teraz jest mecz z bardzo wymagającym przeciwnikiem, Auxerre. To jest drużyna jedna z najlepszych w całej lidze drugiej francuskiej. I myślę, że no to naprawdę na pewno był wymagający mecz, aczkolwiek było dużo okazji z obu stron, tak jak widzicie tutaj już w czwartej minucie, ale niestety bramkarz zdołał to obronić i patrzcie na to, to powinien być gol według mnie od słupka, jeden ze snajperów oponenta. Tutaj Nangis, indywidualna akcja prosto w swojego, tutaj piękny, piękny rowerek od mojego młodziana. Achu pięknie się spisuje, znaczy no pięknie się spisuje, no trzeba przyznać, tutaj zrobiłem parę zmian. Chyba wpuściłem Roczego, tak właśnie, Roczego wpuściłem. I tutaj już rzut wolny i patrzcie na to, prawie tutaj w zamieszaniu wpuściłem sobie sam gola, ale Acho biegnie, podaje do Nangisa, Nangis bombą w górny róg bramki i jest to już 1-0. No i oponentowi wyraźnie nie spodobała się ta cała sytuacja.
You mad? No dobra, tak mniej więcej skończył się ten cały mecz. Wygrałem 2-0. No i powiedzmy sobie szczerze, nie mogli się potem podnieść. A tutaj odrzucony kontrakt Masona i chyba złożyłem mu tutaj... Nie, jeszcze nie. Tutaj dopiero potem musiałem pozmieniać trochę w moim budżecie, w alokacji budżetu musiałem trochę więcej, żeby mi na pensję starczyło, bo ponieważ dużo większy ma mój klub budżet transferowy niż przeznaczałem na to pensję, więc podmieniałem trochę i zaproponowałem Masonowi 7000 jako ważny zawodnik, 4 lata. No i miałem nadzieję, że się na to zgodzi. I jak widzicie, Copa de Ligue już mnie czeka, 1/16 ten bardzo trudny oponent Le Mans. Jak widzicie, jeden z moich napastników, który był bardzo stary, 31 lat, dostał ofertę taką trochę powiedzmy zaniżoną, ale według mnie taka jego była wartość rynkowa, więc od razu się na nią zgodziłem, a tak to pozwoliło mi pozyskać właśnie tych dwóch zawodników, co nie mogłoby być łatwe bez właśnie tego transferu. Miałem nadzieję, że właśnie niedługo właśnie zaczną przychodzić na tych starszych zawodników, no i przychodziły i już pozbyliśmy się właśnie Mexesa i właśnie jego, a tu i ten Cardi niedługo też pewnie się pozbędziemy, ponieważ przyjęli i to tylko kwestia czasu, kiedy kontrakt go zadowoli. A tu już widzimy druga minuta od razu, praktycznie pierwsza akcja Duniama nad poprzeczką, prawie, prawie to weszło, ale już widzimy Bamba, Thomas, Thomas i bo według mnie bramkarz powinien to obronić, przegrywamy 1-0. Ogólnie potwornie się spisywał bramkarz w całym tym meczu. Niestety po prostu był potworny. Ale Duniama, ale prosto, prosto w bramkarza powinien jakoś to inaczej spróbować wykończyć, może podać do Nangisa, który tam wbiegał z lewej strony, ale no niestety tak to wyszło. A tu Zito praktycznie 4 na 1 zdołał się odwrócić, Zito strzela, słupek, drugi słupek i w ostatnim momencie mój bramkarz to wyjmuje, a ja to oddalam. A tu Abu Sangare obronił to bramkarz i rzut rożny i Nangis prosto nie, na jego głowę spada piłka, niepilnowany w ogóle. Wpuszcza to do siatki przeciwnika i jest 1-1 z Le Mans. No i teraz sytuacja z 56 minuty Kardy do Nangisa. Nangis podaje do Abu, ale niestety to prosto, prosto w bramkarza. I naprawdę działo się w tym meczu, bo to by na pewno nie był równy mecz, on był dużo lepszy. Tutaj pięknie zrzucona piłka na głowę jego napastnika, który jest bardzo wysoki, bardzo dużo mi sprawiał problemów w tym meczu.
Pięknie wymierzona główka, ale mój bramkarz przenosi to nad słupkiem, a tu 83. minuta, Abu, mój młodzian, w 83. minucie trafia niestety w słupek, a nie strzela gola, który byłby tak ważny. A tu Sangare już po prostu zaczęła się rzeźnia z strony mojej, akcja za akcją szła, ale to niestety była dogrywka, ale Kardy w 92. bombą przechodzi wszystkich i strzela właśnie. I jest już 2-1. I 101. minuta, Zang do Zito i Tomer wolej, ale niestety Soro nie zdołał tego obronić. Potworny błąd mojego bramkarza. A tu następna akcja właśnie Lamont, Tomasz do Zanga, Zang, Cisse. Nie, to był błąd mojego bramkarza, który nie złapał piłki w ręce, wypuścił ją przed Cisse, a Cisse z półobrotu leciutko do bramki i tak niestety skończył się mecz, który przegrałem z Kretesem. Niestety walczyłem, ale przegrałem. I niestety nie doszliśmy do 1/8 finału Copa de Ligue. Dużo by nam to pomogło pod koniec sezonu, bo by pewnie zarząd był zachwycony, ale niestety Mason odrzucił i ofertę finalną zaproponowałem jemu właśnie 8000 euro i ważny zawodnik, więcej nie ma zamiaru mu proponować. No i klikamy dalej i niedługo zbliża się dość ważny mecz o 3 punkty, jako iż pierwszy nasz mecz zremisowaliśmy 1-1, a drugi wygraliśmy, więc 7 punktów to by było coś. I jak widzimy, Jordan Lukaku też odrzucił, zaproponowałem mu 3,5 tysiąca i tak skończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Like, subscribe i boom!